Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jarosław Lemański i poproszono mnie tutaj właśnie dzisiaj, żebym Państwu opowiedział troszkę o naszej lokalnej historii i o tym, jak tworzy się publikacje dotyczące historii takiej właśnie regionalnej. Mam troszeczkę doświadczenia w tym zakresie, choć nie jestem zawodowym historykiem. Owszem, skończyłem kiedyś studia historyczne, niemniej jednak pracuję w zupełnie innym zawodzie. Jednak z pasją jest tak w życiu, że jeśli kogoś coś interesuje, to mimo tego, że zajmuje się czymś zupełnie innym, poświęca często długie godziny popołudnia, czasem i zarywa noce, czasem są z tego jakieś koszta, ale każdy stara się tą pasję swoją kultywować. I ja również moją pasję historyczną kultywuję. I początkowo przybierało to takie formy, że po prostu interesowałem się historią, czytałem dużo na ten temat, oglądałem, wymieniałem się poglądami z kolegami, ale przyszedł kiedyś w życiu taki moment, że pomyślałem, czemu nie mógłbym czegoś napisać. No i owszem, zaczęło się tak. Zaczęło się od skromnych artykułów tu i tam. Potem przyszło kilka lokalnych wydawnictw, przeważnie te, które tworzyliśmy, tworzyłem gdzieś ze współpracy z kolegami jako współautor. Różnie nasza współpraca się układała, dzieliliśmy się różnie pracą. Ja jako zawodowy historyk, z wykształcenia przynajmniej, starałem się zawsze ogarniać ten temat z punktu widzenia historycznego. Natomiast zawsze współpracowali ze mną różni inni ludzie. Wydałem kilka publikacji, między innymi tutaj stojące książki dotyczące historii miastka, które wspólnie z moim kolegą Jankiem Kwaskiem, który jest kolekcjonerem i zbiera różne pamiątki lokalne. Wspólnie z nim stworzyliśmy właśnie taką serię książek, które co kilka lat było wydawana przez Urząd Miasta. To są te publikacje. Ta jest najstarsza, ta jest troszeczkę młodsza, a ta jest najmłodsza. Ta już jest w formie albumowej, typowo wydana jako album, właściwie z takim tylko bogatym opisem zdjęć. Pozostałe miały też charakter książek historycznych. Były to publikacje popularno-naukowe. Oprócz tego publikuję w wielu innych miejscach, między innymi mamy takie wydawnictwo w Wałczu, które wydaje Regionalne Towarzystwo Ziemi Wałeckiej Historyczne. Towarzystwo Historyczne. Oj, się zamieszałem z tym. Regionalne Towarzystwo Historyczne Ziemi Wałeckiej. Jest to taki periodyk wydawany co roku, który już w tej chwili mamy chyba tutaj numer 11, w którym staram się co najmniej jeden artykuł zawsze zamieścić, więc co roku mamy taki jeden artykulik o tematyce historycznej, z tym, że tam są związane z historią Wałcza. Od niedawna ten sam pomysł nasze Regionalne Towarzystwo Historyczne też podchwyciło. Oj.
I tutaj Towarzystwo Historyczne Regionu Miasteckiego, którego jestem prezesem, wydaje Miastecki Przegląd Historyczny. Jest to publikacja o podobnym charakterze też, tylko my no niestety jak na razie dopiero do 3 tomów doszliśmy, ale liczymy, że i tak jak te w Wałczu też będziemy mieli w większych ilościach wydane. Oprócz tego wydaje się różne takie wydawnictwa współ z kolegami, jak na przykład takie tu wydawnictwo, które dotyczy publikacji pocztówek z opisami, takich więcej po prostu publikacji różnych, nieseryjnych. Najczęściej są tam umieszczane również jakieś pojedyncze artykuły. Do czego zmierzam? Jakby powiedzieć o historii lokalnej i o naszych publikacjach. Wydać książkę no nie jest prostą taką sprawą w dzisiejszych czasach, bo trzeba mieć na to troszkę funduszy albo sponsora. Wydać samodzielnie też trzeba troszeczkę nadłożyć na to pracy, często właśnie poświęconej tej swojej własnej. Często są to wydawnictwa niedochodowe, więc najczęściej się po prostu je rozdaje, tak jak te publikacje rozdajemy, czy te na przykład były sprzedawane przez Urząd Miasta w CIT-ie, ale z kolei były to publikacje, które są no niedochodowe, ponieważ nie jest celem ich przysporzenie zysku twórcy, bo nawet trudno by było zarobić na takich lokalnych publikacjach. Bo czym się różni historia powszechna od historii naszej lokalnej? Mianowicie, proszę Państwa, historia lokalna, jak sama nazwa wskazuje, dotyczy tylko niewielkiego miejsca i obszaru, a więc liczba zainteresowanych nią ludzi też jest stosunkowo niewielka. Pisząc artykuł o historii naszego miasta, obojętnie czego by nie dotyczył, małe jest prawdopodobieństwo, żeby kogoś gdzieś tam na drugim końcu Polski, a tym bardziej w świecie, kto nigdy nie miał z naszym miastem nic wspólnego, żeby to zainteresowało. Często przeczyta to, jeśli jest historykiem, często przeczyta jako ciekawostkę, ale nie jest to rzecz, która by go zafascynowała. Historia powszechna ma większe możliwości w tym zakresie, bo jeśli piszemy o jakichś doniosłych wydarzeniach, o ponadregionalnych, to wtedy liczba odbiorców jest większa. Ale nie chodzi tu o wielkość, tylko chodzi właśnie o ten nasz minimalizm, o ten nasz region, żeby go w jakiś sposób zapromować, bo jest wielu ludzi lokalnie mieszkających tutaj, którzy chcieliby poznać naszą lokalną historię. Nie jest ona tak wybujała i wspaniała jak historia powszechna, nie ma tu żadnych wielkich wydarzeń historycznych, doniosłych, nie odniosły się tu jakieś bitwy czy wydarzenia polityczne w naszym mieście, ale mimo wszystko można znaleźć sporo ciekawostek, które ludzie chcieliby wiedzieć. Chcieliby wiedzieć, czemu ten budynek stoi w tym miejscu w mieście, co było w tamtym budynku kiedyś, ileś set lat temu, kto bardzo znany mieszkał w naszym mieście w dawnych czasach. To są ciekawostki lokalne, które interesują ludzi tutaj mieszkających, a także ludzi, którzy tu kiedyś mieszkali, lub ludzi często, którzy tu przyjadą i chcieliby się o mieście coś dowiedzieć. I w tym zakresie popularyzacja naszej historii lokalnej jest ważna. Dlatego też właśnie się nią zajmuję.
Jakby to powiedzieć, trzeba by podsumować Państwu tak, jak możemy tworzyć taką historię, bo w sumie każdy może się nią zainteresować w jakimś zakresie i samemu coś próbować stworzyć. Ja osobiście nawet zachęcam do tego, bo w tej chwili już trzeci rok z rzędu wydajemy jako nasze Towarzystwo Historyczne tutaj regionu miasteckiego właśnie książeczkę Miastecki Przegląd Historyczny, w której są artykuły wielu naszych historyków. Niektórzy po raz pierwszy coś publikują. W tym na przykład numerze trzecim, który tutaj stoi, po raz pierwszy chyba publikowały dwie osoby, które nigdy wcześniej tego nie wydawały. Żadnych jakichś takich artykułów o historii lokalnej naszej. Więc może każdy, kto ma tylko jakąś pasję i chciałby coś zaprezentować, ma ciekawe pomysły na prezentację historii, mógłby dołączyć na przykład kiedyś w przyszłości, w przyszłym roku. Prawdopodobnie też będziemy taką publikację wydawać. Jeśli będzie wartościowa, przejrzymy, zaakceptujemy, na pewno będzie mógł dołączyć do grona naszych lokalnych historyków, którzy tutaj piszą w takich wydawnictwach. Jak to odtworzymy? Sam osobiście to no przede wszystkim, jak już wspomniałem na wstępie, takie tworzenie lokalnej historii, zainteresowanie nią, to przede wszystkim wymaga pasji, zainteresowania. Trudno jest powiedzieć, żeby to mogło się cokolwiek odbywać na zasadzie przymusu, że ja siądę i ktoś mi powie, ty weź, masz pisać, a ja powiem, no dobrze, to napiszę. No to nie tak, proszę Państwa. Trzeba przede wszystkim lubić tą historię, trzeba się nią interesować, dużo czytać. I to jest pierwsza podstawa, żeby samodzielnie coś w tej dziedzinie stworzyć. Potem, kiedy już mamy to zainteresowanie, kiedy ta historia nas interesuje, kiedy dużo na jej temat wiemy, kiedy już przeczytaliśmy wszystko, co było nam dostępne w danym temacie, który byśmy chcieli zgłębiać, musimy się czasem skupić na tym, co nas w danej historii najbardziej pociąga, bo trudno jest wiedzieć wszystko. Nie ma takich ludzi. I w historii też nie ma czegoś takiego, że ja wiem wszystko. Nawet najlepszy profesor nie będzie znał się na wszystkim i na każdej dziedzinie tej historii. Więc każdy ma jakiś tam wąski element tej historii, którym się zainteresuje i to jest dobre właśnie, bo możemy się skupić na szczegółach. Ja osobiście na przykład bardzo interesuję się historią współczesną i historią wojskowości. No i oczywiście historią regionalną. To gdzieś się tam zazębia, że często w moich artykułach się przewija to, że najczęściej piszę o jakichś tam aspektach związanych z militariami miasteckimi, czy ze służbą bezpieczeństwa, czy tam z wydarzeniami jakimiś politycznymi. To tak kwestia zainteresowania, ale mam kolegów, którzy skupiają się na zupełnie innych aspektach, na przykład na kulturze, czy na religii i te aspekty ich w historii najbardziej interesują. Każdy może znaleźć swoją wąską dziedzinę, która go zainteresuje. Trzeba poznać ją Kiedy już wszystko poznamy, co mogliśmy poznać, zaczynamy sami szukać, to nas ciekawi, bo w publikacjach książkowych tego typu jak tu, to są, trzeba przyznać szczerze, publikacje popularno-naukowe. Te książki są tworzone bez aparatu jeszcze naukowego po lewej stronie. To jest książka, która ma za zadanie zachęcić kogoś do czytania i w podstawowym aspekcie takim pokazać, jak ta historia lokalna wygląda. Więc ktoś sobie bierze książkę, jest dużo obrazków, można sobie pooglądać, poczytać podpisy. Jeśli go coś bardziej zaciekawi, przeczytać jakiś fragment. Na końcu jest bibliografia oczywiście, bo zawsze się podaje taką bibliografię, z czego korzystaliśmy i na podstawie czego napisaliśmy tą książkę, bo książka historyczna nie jest książką taką, jak piszą autorzy tacy klasyczni, że to będzie na przykład jakaś opowieść czy coś, co możemy sami wymyślić. No niestety, w książce historycznej nie możemy niczego sami wymyślić, musimy się opierać na jakichś faktach, na jakichś źródłach. Nie jest to opowieść, tylko jest to odtworzenie jakichś faktów, jak najwierniejsze, jak najdokładniejsze. W tych publikacjach tutaj dwóch, na przykład, które piszemy, cyklicznych, gdzie są artykuły, one już mają aparat naukowy, czyli wszystko, co tam jest zawarte, każdy artykuł jest podparty przypisami i bibliografią na końcu. Przypis nam wskazuje na to, z czego skorzystaliśmy w danym fragmencie, jaka to była publikacja, czy jakie to było źródło. Pierwszym podstawowym źródłem są właśnie publikacje i na tych publikacjach ktoś inny, tworząc następną książkę, może z danych fragmentów tych publikacji czy poszczególnych artykułów zawartych w takich tomach może stworzyć coś nowego, opierając się na jakichś fragmentach, które ja na przykład tutaj ujęłem w danej historii, opisałem szczegółowo, a ktoś opisuje coś innego, ale potrzebuje tylko tą jedną informację, powołuje się na moją książkę i na mój artykuł i może w przypisie podać, że z takiego to a takiego źródła skorzystał. Więc książki takie są podstawowym źródłem. Wszystko, co czytamy i co jest nam dostępne. Następnym kolejnym źródłem są już archiwa, z których już troszkę trudniej skorzystać, choć w dzisiejszych czasach dużo się ułatwiło, ponieważ sporo jest w tej chwili dostępnych materiałów online, więc możemy dzięki internetowi na przykład dostać się nawet do najciekawszych archiwów i do najciekawszych dokumentów. W archiwach przechowuje się różne dokumenty, na podstawie których można odtworzyć jakieś wydarzenia historyczne, które miały miejsce tu regionalne, jakieś tam urzędowe dokumenty, jakieś pisma, jakieś raporty. Wszystko to nam pozwala na taką pracę. Dzięki temu możemy prześledzić jakiś fragment, ale już trudniej jest, bo w książce jest zawsze tak, że mamy coś już podane, musimy tą informację co najwyżej zweryfikować, poszerzyć lub zawężyć. Natomiast archiwa są to dokumenty, na podstawie których po prostu siedząc musimy sami wygenerować jakąś treść, jakąś informację, coś z nich odczytać, z zapisów często cyfrowych, gdzie są jakieś dane podane liczbowe, musimy sami to opracować, więc już troszeczkę trudniej. To jest takie drugie ważne źródło dla historyka, najważniejsze chyba. No, lokalnie często się opieramy na publikacjach, ale materiały archiwalne też są bardzo ważne i i przynoszą dużo ciekawych informacji. Kolejnym takim elementem są źródła ikonograficzne, czyli krótko mówiąc zwykłe ryciny, mapy, zdjęcia, widokówki stare. Na ich podstawie możemy dużo, dużo, dużo odczytać. Osoba, która pasjonuje się mapami i ma przed sobą starą mapę wydaną kilkaset lat temu, z wszystkich oznaczonych tam elementów może dużo ciekawych informacji wyciągnąć. Gdzie były młyny, gdzie były elektrownie, jak przebiegały ulice w danym mieście, jakie budynki stały, a których jeszcze nie było. Także mapa jest bardzo przydatnym źródłem historycznym, jakby nie patrzeć. Tak samo fotografia. Na fotografii często jednym spojrzeniem oka możemy ocenić, jak wyglądał dane miejsce wyglądało w mieście i nie trzeba tego długo opisywać, ani czytać jakichś opisów konkretnych, co tam też stało w tym budynku czy w tym. Często takie fotografie się spotyka, że dokumentujemy jakiś fragment miasta, na podstawie którego możemy już rozczytać, gdzie był urząd, gdzie jaki sklep stał. To są bardzo ciekawe informacje też, które można odczytać, ale już wymaga to troszkę spojrzenia na to szerszego. Także to są takie podstawowe źródła do pracy na tym, na takich materiałach, z których możemy wiele właśnie wniosków wyciągnąć. Ja też głównie na takich źródłach pracuję. Poza tym lubię, szczerze powiem Państwu, źródła ikonograficzne, dlatego że one przyciągają oko i jeśli jest taki suchy materiał napisany, historyczny, wielu ludzi po prostu nie chce go czytać. Czyta, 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 się znudzi tym troszkę, albo nawet nie zacznie go czytać, bo widzi same litery. No tak niestety dzisiaj jest, nie zawsze ludzie są chętni do tego. Natomiast jak widzi publikację, w której jest dużo zdjęć, jest jakaś mapka, są jakieś schematy, w takim układzie taka osoba chętniej spogląda do takiej książki. A o to chodzi, żeby zaciekawić nie tylko historyków, ale osoby, które historią się tak średnio interesują, żeby taka osoba też mogła sobie wziąć taką publikację popularno-naukową, przejrzeć i powiedzieć: o, fajnie się dzisiaj bawiłem, zamiast oglądać telewizję, poczytałem sobie książkę historyczną i było fajnie. Nieważne, że w tej książce połowa stron zajmowały zdjęcia Starego Miastka, że było pisane dużymi literami, ale ta osoba jest zafascynowana często tym, że mogła sobie tą książkę przeczytać i że sprawiło jej to przyjemność. I o to chodzi, żeby czerpać przyjemność z poznawania historii. Więc są artykuły tworzone przez naukowców, dla naukowców, dla studentów, dla historyków, które są bardzo rozbudowane. Ale są też i publikacje, które z zamiarem takim tworzymy, aby zwykli ludzie mogli je sobie poczytać, nawet nie będący historykami, i żeby mogli się cieszyć poznawaniem tej naszej lokalnej historii. No, takie zawsze mi przyświecało jakieś motto, żeby właśnie żeby tą historię popularyzować wśród zwykłych ludzi, żeby oni mogli sobie tą historię poznawać z pewną przyjemnością. Więc zawsze cenię sobie takie publikacje, które są z charakteru popularno-naukowe, na tyle popularno-naukowe, żeby każdy mógł sobie coś w nich znaleźć dla siebie. Więc warto, myślę sobie, takie książki tworzyć, warto je czytać i zachęcam wszystkich Państwa do poznawania się z naszymi lokalnymi wydawnictwami, które wydajemy. One są w większych ilościach, często tu przyniosłem tylko kilka, żeby zaprezentować, z których jestem gdzieś współautorem lub autorem. Warto takie poznawać i warto też samemu próbować coś tworzyć, że jeśli czujemy się na siłach, jeśli potrafimy coś stworzyć pisząc, jeśli znamy się trochę na tej historii i mamy jakąś tam umiejętność, taki dar, bo to nie każdy może i nie każdy chce i nie każdy powinien tworzyć, ale jeśli ktoś taki dar ma i czuje go w sobie, to powinien starać się publikować jak najbardziej i starać się tą wiedzę przekazywać swoją. Dziękuję Państwu za uwagę.